Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie w imieniu Średzkiego Towarzystwa Fotograficznego witam na, myślę sobie, niezwykłej wystawie. Autor tej wystawy stoi tutaj koło mnie, pan Władek Nielipiński. Dzisiaj pokazuje nam taki mały fragmencik tej ogromnej pracy, jaką dokonał w ciągu swoich 30 lat pracy twórczej. Zobaczycie tutaj niezwykłe fotografie. Ja powiem szczerze, że dużą część z nich widzę dzisiaj po raz pierwszy i są tutaj takie zdjęcia, które robią na mnie niesamowite wrażenie. Pozwoliłem sobie autora umieścić w tym miejscu, bo akurat to jest taka fotografia, która na mnie robi takie niesamowite wrażenie, że upadłbym na kolana i powiedział: sedno. Coś wspaniałego, pięknego. 30 lat pracy twórczej, Władysław Nielipiński. Władku, chcielibyśmy, abyś powiedział nam kilka zdań o sobie, przybliżył nam swoją sylwetkę, ale chciałbym też, żebyś opowiedział troszeczkę właśnie o tych zdjęciach, które tutaj możemy dzisiaj oglądać. Oddajmy głos autorowi.
Państwa, nie lubię o sobie opowiadać. Wolę, jeżeli robią to inni, a inni to mam na myśli na przykład Krzysztofa Szymoniaka, który napisał wstęp do katalogu tej wystawy, w którym jest ta moja historia troszeczkę opisana. Przy czym ona jest opisana w takim kontekście gnieźnieńskim. Dlaczego gnieźnieńskim? Ja jestem gnieźnianinem, tam mieszkam, tam swoją twórczość zacząłem uprawiać i z tym miastem jestem bardzo związany. Zresztą Krzysztof Szymoniak, autor tego tekstu, jest też gnieźnianinem, znamy się od dawna, dlatego jemu było być może łatwiej i to, co napisał, jest prawdziwe. Troszeczkę inne ujęcie tego tekstu znalazło się w ostatnim kwartalniku Fotografia i jeżeli macie Państwo jeszcze możliwość ten kwartalnik gdzieś zdobyć, to też polecam ten artykuł, który tam jest zamieszczony. Mianowicie tam jest w kontekście mojej działalności, bardziej w kontekście mojej działalności obecnej, którą prowadzę, a mniej w kontekście tych realiów gnieźnieńskich. Katalog, ze względu na to, że wystawa po raz pierwszy była prezentowana miesiąc temu w Gnieźnie, był tworzony jak gdyby dla środowiska gnieźnieńskiego. Moja działalność twórcza, jak to ładnie kolega powiedział, to jest w zasadzie ten okres gnieźnieński, lata 79 mniej więcej do 89, tak mówię mniej więcej, dlatego że właśnie w 90 roku firma, w której pracowałem, Wielkopolskie Zakłady Obuwia Polania w Gnieźnie przestała istnieć, a początkiem tego przestania istnienia było likwidacja Domu Kultury, w którym pracowałem, najpierw jako instruktor fotografii, później jako kierownik tego obiektu. I pracując jako instruktor fotografii, zacząłem organizować i to konkursy, i wystawy, i warsztaty, i tak dalej, i tak dalej. I ta działalność animatorska gdzieś się tam we mnie, jak to się mówi, zakorzeniła w tamtym okresie i zaczęło to procentować na dalsze moje życie. A dalsze życie to jest rok 2002, w którym to roku, dzięki zresztą tu obecnemu Januszowi Nowackiemu, który wówczas był prowadzącym kierownikiem galerii PF, jednej z najważniejszych galerii w Polsce. Ta galeria PF do dziś istnieje w zamku, w Centrum Kultury Zamek w Poznaniu. I dzięki Januszowi, który wyczaił, że się zwalnia etat instruktora do spraw fotografii w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej i Centrum Animacji Kultury, i tam za jego protekcją, tutaj jak jest jakiś IPN albo inne biuro śledcze antykorupcyjne, niech nas tu ścigają. A Janusz Nowacki mnie tam po prostu zaprowadził do pani dyrektor. To jest człowiek, który może tą animację fotograficzną w województwie wielkopolskim poprowadzić. I pierwszym zadaniem moim wówczas było zorganizować warsztaty na temat architektury. Ja wszedłem do biblioteki w marcu i przejąłem jak gdyby plan działania, który mój poprzednik przygotował. I w tym planie działania były takie warsztaty na temat architektury. W związku z tym no, na gwałt rozpuściłem różne informacje. Wówczas jeszcze może ten internet nie był tak sprawny jak w tej chwili, ale w każdym razie ta informacja gdzieś w ten świat poszła i dzwoni do mnie jakiś człowieczek, mówi: jestem Bartek Król, w Środzie Wielkopolskiej prowadzimy kółko fotograficzne i chcielibyśmy wziąć udział w tych warsztatach. No mówię, no dobrze, przyjedźcie, w Tarnowie Podgórnym te warsztaty się odbyły. Zresztą Janusz Nowacki znowu tutaj obecny, taki dobry duch opiekuńczy i mnie osobiście, i całej fotografii wielkopolskiej wciąż funkcjonujący. Wówczas je prowadził, zresztą do spółki z Marcinem Andrzejewskim z Gorzowskiego Towarzystwa Fotograficznego, jak dobrze pamiętam, i wśród uczestników tych warsztatów na pewno był Bartek, na pewno był Krzysztof i chyba jeszcze z 5-6 tutaj miejscowych fotografów, którzy wówczas w kółku fotograficznym przy Domu Kultury działali.
I tak się zaczęła moja znajomość ze średzkimi kulturotwórcami i tak się zaczęła moja, bym powiedział, może przyjaźń z Bartkiem. Wielokrotnie później uczestniczył w kolejnych moich działaniach, które animowałem w innych miejscowościach. Mam na myśli chociażby Wągrowiec czy Zaniemyśl. Tutaj są zdjęcia z Wągrowca, Zaniemyśla, z tamtych warsztatów, które Miejski Dom Kultury w Wągrowcu czy Dom Kultury w Zaniemyślu na przykład organizował przy moim współudziale, ale również kilkakrotnie organizowaliśmy warsztaty właśnie w Środzie, przy czym ubolewam w tym momencie, tworząc tą wystawę, okazuje się, że nie mam na dobrą sprawę zdjęcia ze Środy. Wynika to z tego, że specyfika warsztatów średzkich była jednak troszeczkę inna od tych, które organizowaliśmy w innych miejscowościach. Mianowicie tutaj koledzy byli mocno zaangażowani w tą fotografię tradycyjną, analogową, czarno-białą i głównie ich interesowały zagadnienia techniczne. W związku z tym ta część praktyczna naszych warsztatów odbywała się w zasadzie w ciemni. Tutaj w plener na dobrą sprawę nie wychodziliśmy i stąd ubolewam bardzo, muszę kiedyś po prostu przyjechać do Środy Wielkopolskiej i zrobić też jakieś zdjęcie, żeby w mojej kolekcji wielkopolskiej Środa się pojawiła. No i tak przy okazji tych różnych działań animatorskich, warsztatowych, konkursowych i tak dalej, no, ten aparat mi towarzyszy i też podpatrując, jak to robią inni mądrzejsi ode mnie, też parę zdjęć popełniłem i ponieważ tak się złożyło, że oglądając tam te kroniki sobie kiedyś tak z nudów, pomyślałem sobie, kurczę, przecież 79 rok, teraz jest 2009, no to jak pysk strzelił 30 lat, a w świecie fotograficznym te 30-lecie to jest taki już wiek, kiedy zaczyna się obchodzić jubileusze. Jakoś tak się dotychczas w mojej praktyce nie zdarzyło, żebym świętował jakieś kogoś 25-lecie, a 30-lecie już parę takich imprez sam organizowałem, sam w nich uczestniczyłem, w związku z tym mówię, mi się też należy jak psu kiełbasa. W związku z tym jesteście Państwo jak gdyby na drugiej prapremierze średzkiej, bowiem premiera tej wystawy odbyła się w Gnieźnie. Z tego tytułu, o którym mówiłem na początku, że Gniezno było na początku mojej drogi twórczej. Natomiast ze względu na to, że Środa pojawiła się na początku mojej, w cudzysłowie, kariery, czy pracy, jaką rozpocząłem w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej i Centrum Animacji Kultury, była zaraz obok Wągrowca, bo w tych warsztatach wówczas również ekipa z Wągrowca uczestniczyła, była jak gdyby pierwsza również w tym drugim etapie mojego twórczego życia. Dlatego byłoby mi bardzo miło, byłem wręcz, no nie wiem, Może za duże słowo uszczęśliwiony, gdy już Średzkie Towarzystwo Fotograficzne powstało, zaproponowało mi tytuł członka honorowego. Bardzo było dla mnie miłe, bardzo się cieszę i idąc tym tokiem myślenia, tym bardziej się ucieszyłem, kiedy zaraz za tym Gnieznem pojawiła się propozycja właśnie od Bartka, żeby przenieść tą wystawę tak jak wisiała w Gnieźnie tutaj do Środy. Cieszę się, pani dyrektor, że znaleźliśmy tu miejsce. Cieszę się i dziękuję animatorom średzkim, że te fotografie mogą tutaj przez jakiś czas powisieć. Dziękuję bardzo wszystkim Państwu za przybycie.
Szanowni Państwo, myślę sobie, że możemy spokojnie obejrzeć wystawę. Jeszcze pozwólcie, że naprawię to, czego nie zrobiłem na początku, a więc powitam jedną ważną osobę instytucji, która bardzo wspiera Średzkie Towarzystwo Fotograficzne, czyli pana starostę Jerzego Toporowskiego. Starostwo Powiatowe w Środzie zawsze jest bardzo otwarte i zawsze pomaga nam w tej naszej, jak na razie, krótkiej działalności. Myślę sobie, że z całą pewnością będzie nas dalej wspierać. Bardzo dziękuję, panie starosto, że znalazł pan chwilkę, aby tutaj do nas dotrzeć. I myślę sobie, że możemy oglądać teraz te piękne fotografie i wykorzystajmy Władka, pytajcie go po prostu o to, jak robił te zdjęcia, gdzie robił te zdjęcia. Wykorzystajmy maksymalnie tego autora, który od czasu do czasu tylko tutaj u nas jest, honorowego członka Średzkiego Towarzystwa Fotograficznego. Zapraszam serdecznie do oglądania. A i zapraszam oczywiście na lampkę wina.
Dziękuję Monice i Bartkowi przede wszystkim za ten.